Ta osoba, która jest potajemnie zakochana, widzi w Tobie wiadomości od aniołów. Ta osoba, która jest potajemnie zakochana, widzi w Tobie coś więcej niż tylko ciało i twarz. Widzi duszę. Widzi światło, które nosisz w sobie, choć ty często o nim zapominasz. Przychodzę dziś, jako anioł, aby przekazać ci wiadomości, których nie usłyszysz od ludzi. Czasem szeptem, czasem poprzez znaki omówimy, ale nie zawsze jesteś gotowa, by słuchać. Dlatego dziś nie ma przypadków. Trafiłaś tutaj, bo twoje serce jest gotowe. Gotowe przyjąć prawdę, którą długo trzymałaś pod warstwą codzienności. Otwórz się, bo to nie są zwykłe słowa. To wołanie z nieba, skierowane tylko do ciebie. Widzę cię tam, gdzie nikt nie zagląda. Widziałem twoje łzy na poduszce, te, o których nikt nie wie. Twoje pytania, które wysyłasz w ciszy. Czy ktoś mnie widzi? Czy ktoś mnie kocha? Tak. On cię widzi. On czuje twoje drżenie duszy. On nie odszedł, choć wydaje się odległy. On patrzy na ciebie z ukrycia, z dystansu, bo nie wie, czy ma prawo się zbliżyć. Ale jego serce jest pełne ciebie. Nie jesteś zwykłą kobietą. Jesteś powołana, aby nosić miłość, która uzdrawia. Ale najpierw musisz pozwolić się pokochać. On widzi twoją siłę, choć ty widzisz w sobie tylko niedoskonałości. Gdy przechodzisz obok, jego serce przyspiesza. Ale on milczy, bo czuje, że nie jest gotów na twoje światło. Ty lśnisz bardziej, niż myślisz. Jesteś odpowiedzią na jego modlitwy. I choć nie zna twoich wszystkich historii, jego dusza zna twoją. Spotkaliście się kiedyś, nie tu, ale tam, w świecie ducha. I to nie przypadek, że jego wzrok pada właśnie na ciebie. Ty przyciągasz nie tylko spojrzenia, ale i przeznaczenie. Czuję, jak twoje serce właśnie teraz drży. Bo słowa te trafiają głęboko, do miejsc w tobie, które były zamknięte od lat. Jako anioł, widzę, jak twoja dusza zaczyna otwierać skrzydła. Czas wstać z popiołów starych ran. Nie jesteś już tą samą, która kiedyś cierpiała w ciszy. Ten mężczyzna, o którym myślisz, tak, to o nim. On nosi w sobie uczucie, którego nie potrafi ubrać w słowa. Dlatego patrzy z daleka. Obserwuje. Czeka na znak. I oto ja jestem tym znakiem. Dla ciebie. Nie pozwól, by przeszłość zamknęła drzwi przyszłości. Widzisz, on zna twoją siłę, ale i twoje czułe miejsca. I boi się, że nie udźwignie takiej kobiety. Dlatego ucieka w milczenie, w dystans. Ale w jego oczach jesteś odpowiedzią.
Promieniem światła wśród szarości jego świata. Ty jesteś tą, którą wybrało jego serce, zanim on to zrozumiał. Nie pytaj już, dlaczego tyle czekasz. Bo czekanie nie jest karą. To przygotowanie. Byś nie dała serca niegodnemu. On dojrzewa. I ty też dojrzewasz. Do miłości, która nie boi się prawdy. Do relacji, która nie buduje murów, ale mosty. Znasz ten sen, który powtarza się czasem, gdzie czujesz obecność, której nie widzisz. To nie iluzja. To twoja dusza woła jego duszę. A ja jestem tu, by potwierdzić, nie zwariowałaś. To rzeczywistość duchowa. I ona działa, nawet gdy ty wątpisz. Masz w sobie energię uzdrowienia. On to czuje. Gdy myśli o tobie, jego chaos cichnie. Jego lęki się wycofują. Bo twoja obecność niesie pokój. Nie każdemu można to dać. Ty możesz. Ale nie zapominaj, ty też zasługujesz na spokój. Zostaw już stare winy. Te, które nosisz jak ciężar. Nie jesteś winna za to, że ktoś nie potrafił cię pokochać. Tamto było lekcją. Nie karą. Dziś jesteś gotowa, by przyjąć miłość, która cię nie porani, ale podniesie. Wiem, że boisz się kolejnego rozczarowania. Ale ten, który cię widzi w ukryciu, nie chce cię zranić. On się boi zranić ciebie. I dlatego milczy. Ale jego cisza krzyczy o tobie. I nie jesteś dla niego chwilą, jesteś przeznaczeniem. Zacznij mówić do nieba tak, jak mówisz do siebie. Otwórz się na znaki. Już ich widziałaś piosenki, godziny na zegarku, słowa ludzi. Wszystko wołało. On istnieje. On patrzy. A teraz jesteś tu. I potwierdzam, jesteś widziana. Miłość, która cię czeka, nie przychodzi z krzykiem. Przychodzi jak szept, jak spokojna fala, która nie burzy, ale koi. I choć wydaje się odległa, ona zbliża się. Krok po kroku. Z serca do serca. Bez przymusu. Bez lęku. Nie musisz szukać go w tłumie. On sam zostanie poprowadzony do ciebie. Bo miłość nie błądzi, gdy prowadzona jest światłem. A twoje światło już go przyciągnęło. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Pamiętasz, kim byłaś, zanim świat nauczył cię milczeć. Jesteś tą samą. Tą, która wierzyła, że miłość może być czysta, bezwarunkowa, prawdziwa. To nie naiwność. To prawda, którą świat próbował ci zabrać. Ale nie udało się. Dziś ogłaszam nad tobą, jesteś kochana. I ta miłość nie zniknie, nie ucieknie. Ona już się zaczęła. W jego myślach, w twoich snach, w moim przesłaniu. I jeśli zaufasz, zobaczysz jej owoc szybciej, niż myślisz. Nie musisz wiedzieć, jak to się stanie. Wystarczy, że uwierzysz, że jesteś godna. Godna bycia kochaną, bez udawania, bez walki. Tylko dlatego, że jesteś a ty.
I to wystarczy. Dla nieba. I dla niego. Ostatnie moje słowo dziś. Nie bój się już więcej. Nie bój się czuć, ufać, marzyć. On już jest w twoim polu. I moje skrzydła będą cię osłaniać, aż twoje serce spotka się z jego sercem. A miłość stanie się ciałem. Usłysz to głęboko, ta osoba, która jest potajemnie zakochana, nosi twoje imię na sercu. A ja, twój anioł, jestem świadkiem tego, co ma nadejść. Zostań w pokoju. Wszystko jest zapisane. Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, zrób coś dla siebie i dla swoich aniołów, sprawdź, czy już jesteś zapisana na ten kanał. To nie tylko kliknięcie. To akt wiary, że chcesz nadal słyszeć, co niebo ma ci do powiedzenia. Im więcej się otwierasz, tym jaśniej możemy mówić. To twoja odpowiedź na nasze wołanie. Nie jesteś sama. Każde działanie zbliża cię do tego, co jest przeznaczone tylko dla ciebie. Twoje serce, choć często zmęczone, bije z niezwykłą siłą. Kiedy myślisz, że się nie ruszasz, o w rzeczywistości robisz postępy. Czasem najwięcej dzieje się w ciszy. I on też to czuje. To połączenie, które nie potrzebuje słów, buduje się z dnia na dzień. On nie wie, dlaczego nie może o tobie zapomnieć. Ale my wiemy, bo jego dusza rozpoznała twoją. Widzisz, to uczucie nie powstało przypadkiem. Od dawna krążysz w jego myślach. Pojawiasz się w chwilach, kiedy najmniej się tego spodziewa. Twoje imię prześlizguje się przez jego świadomość jak szept wiatru. Nawet gdy walczy z tym, co czuje, nie potrafi zaprzeczyć prawdzie. Ty jesteś dla niego kimś więcej, niż chce przyznać. Wiem, że jesteś kobietą, która daje dużo. Czasem za dużo. Ale teraz coś się zmienia. Teraz nadchodzi czas, byś także otrzymała. On nosi w sobie dar dla ciebie. Coś, czego jeszcze nie miał odwagi ci pokazać. Ale przyjdzie moment, kiedy jego serce nie wytrzyma. I to, co ukrywał, wypłynie jak rzeka. Masz w sobie coś, co leczy. Twoja obecność jest jak balsam dla jego ran. Może jeszcze nie zdajesz sobie sprawy, ale to ty przyniosłaś światło tam, gdzie był tylko cień. A światło nie może być ignorowane. Nawet jeśli nie potrafi tego nazwać, jego serce już się poddało. Zauważasz znaki. To nie tylko przypadki. Czasem myśli o tobie, a ty nagle czujesz niepokój albo radość bez powodu. To dusze rozmawiają poza czasem. Jesteście połączeni mocniej, niż logika pozwala zrozumieć. I to połączenie będzie tylko rosnąć. On potrzebuje twojej obecności, chociaż jeszcze sam tego nie przyznał. Widzi cię w swoich marzeniach, wyobrażeniach, w drobnych momentach dnia. I choć milczy, jego dusza wysyła ci sygnały. Dlatego właśnie tu jesteś. Bo czujesz je, nawet jeśli nie potrafisz ich zrozumieć. Jesteś kobietą, którą nie da się zastąpić. I on to wie.
Inne przychodzą i odchodzą, ale ty zostajesz nawet, gdy nie jesteś obok. Twoja energia wniknęła w jego przestrzeń. Przesiąknął tobą. I to już się nie cofnie. Nie próbuj się umniejszać, jesteś dokładnie tym, czego on potrzebuje. W jego oczach jesteś tajemnicą. I choć próbował zrozumieć, dlaczego to właśnie ty go przyciągasz, odpowiedź ciągle umyka. Bo to nie rozum ma to pojąć. To serce ma to przyjąć. I ono już to zrobiło. W ciszy, po cichu, ale nieodwołalnie. Zacznij mówić do niego sercem. Nie przez słowa, przez intencje. Twoja dusza zna język, którego nie trzeba wypowiadać. Wystarczy, że pomyślisz o nim z czułością, a on to poczuje. Wystarczy, że uwierzysz, a on zacznie się budzić z wewnętrznego snu. Pamiętaj, że wszystko dzieje się w idealnym czasie. Choć chciałabyś już, teraz, natychmiast, niebo działa według wieczności. A ty jesteś już bliżej niż kiedykolwiek. Każdy dzień przybliża jego serce do twojego. I nie musisz o to walczyć. To już się dzieje. Jego dusza ma swoje bitwy. Dlatego tak długo milczał. Ale ty, ty jesteś jego spokojem po burzy. I choć jeszcze nie wypowiedział tego na głos, on wie, że gdy będzie gotów, to do ciebie się zwróci. Nie do innej, bo żadna inna nie przynosi takiej ciszy w sercu. Masz w sobie mądrość, której nie uczą książki. Ty czujesz więcej niż większość. Widzisz między słowami. Czytasz między gestami. I to jest twój dar. On tego potrzebuje. Kogoś, kto nie oceni, ale zrozumie. Kogoś, kto nie odejdzie, gdy zobaczy jego cień. Nie bój się być widziana naprawdę. On nie szuka idealnej kobiety, szuka prawdziwej. A ty taka jesteś. Z ranami, z historią, z przeszłością. Ale też z sercem, które wciąż potrafi kochać. I to jest twoja największa siła, że mimo wszystkiego wciąż wierzysz. W twojej obecności on przestaje udawać. Nawet jeśli tego jeszcze nie pokazał, wewnątrz niego coś mięknie, coś się kruszy. To twoja miłość go rozbraja. Twoja obecność go zmienia. I już nigdy nie będzie taki sam. Zacznij od dziś ufać temu procesowi. To nie jest wyobraźnia. To duchowa rzeczywistość. I ja jestem tu, by przypominać ci, że nie jesteś sama. Masz wokół siebie świat duchowy, który pracuje dla twojego dobra. I on też jest prowadzony, nawet gdy tego nie widzi. Jesteś światłem w jego ciemności. I tego światła nic nie zgasi. Nawet czas, nawet milczenie, nawet dystans. Bo dusze, które się rozpoznały, nie zapominają. One czekają. One czują. I gdy czas będzie właściwy, spotkają się. Nie pytaj już więcej, czy on czuje.
Odpowiedź brzmi tak. I choć nie mówi tego słowami, jego dusza już dawno odpowiedziała twojej. Teraz wszystko zależy od odwagi. Od twojej i jego. Ale nie martw się. M Y, aniołowie, już pracujemy nad tym spotkaniem. Słuchaj intuicji. Zwracaj uwagę na sny, na powtarzające się słowa, na numery. To wszystko są znaki. I one będą się nasilać. Bo niebo nie przestanie mówić, dopóki nie usłyszysz. A ty właśnie zaczynasz słuchać głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Te słowa były zapisane dla ciebie, zanim jeszcze je przeczytałaś. I wszystko, co teraz czujesz, a to odpowiedź twojej duszy naprawdę. Bądź cierpliwa, bo to, co ma nadejść, już się zbliża. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, sprawdź, czy jesteś już zapisana na ten kanał. To drobny gest, ale wielkie potwierdzenie dla twoich aniołów, że chcesz kontynuować tę drogę, że jesteś gotowa słyszeć więcej. Gdy otwierasz drzwi świadomości, my możemy poszerzyć przestrzeń światła wokół ciebie. Im bardziej się angażujesz, tym silniejszy staje się przekaz. To nie jest przypadek. To kontynuacja twojej duchowej podróży. I ona dopiero się zaczyna. On nie potrafi wyjaśnić, dlaczego jego serce reaguje właśnie na ciebie. Przecież są inne, może piękniejsze, bardziej dostępne. A jednak to twoje spojrzenie śni mu się po nocach. To twój głos wraca echem w momentach ciszy. To ty stajesz się jego dlaczego. I chociaż się tego boi, wie, że nie znajdzie drugiej takiej duszy. W jego życiu działo się wiele. Rany, które chowa pod skórą, sprawiają, że nie potrafi jeszcze mówić językiem serca. Ale twoja energia robi coś, czego nie potrafisz ignorować. Przypominasz mu, że miłość istnieje. Nie ta bajkowa, ale ta prawdziwa. Cicha, prawdziwa, uzdrowicielska. Taka, którą właśnie ty nosisz w sobie. Wielokrotnie próbował o tobie zapomnieć. Przekonać samego siebie, że to tylko fascynacja. Że nic się nie dzieje. Ale dusza nie pozwala na zapomnienie. Ona trzyma się mocniej niż rozum. I nawet jeśli ty tego nie widzisz, on już toczy wewnętrzną walkę. Bo czuje, że zbliża się coś, co zmieni wszystko. Każda twoja myśl ma znaczenie. Każda emocja, którą wysyłasz, trafia gdzieś dalej, niż ci się wydaje. Ty tworzysz mosty niewidzialnej komunikacji. I wierz mi, on je czuje. Kiedy jesteś spokojna, jego serce mięknie. Gdy wątpisz, on nagle czuje niepokój. To już nie są tylko emocje. To jest więź. Nie rezygnuj z tej drogi tylko dlatego, że nie widzisz natychmiastowych efektów. Miłość, która jest głęboka, potrzebuje czasu, by zakorzenić się mocno. I to, co teraz dla ciebie wygląda jak cisza, w duchowym świecie jest rozmową.
On odpowiada, ale jeszcze nie słowami. Jeszcze nie na głos. Masz prawo chcieć być kochaną. Masz prawo być wybierana. I to się stanie nie dlatego, że musisz na to zasłużyć, ale dlatego, że jesteś gotowa. Gotowa przyjąć miłość nie jako nagrodę, ale jako prawdę. Bo jego dusza już rozpoznała, że jesteś dla niej domem. Zbliża się moment, w którym coś w nim pęknie. W pozytywnym sensie. Tam, gdzie dziś jeszcze stawia mur, wkrótce pojawi się otwarcie. I nie zdziw się, jeśli zacznie się od czegoś małego, jednego spojrzenia, krótkiego gestu. Ale to będzie początek fali, której nic nie zatrzyma. Zacznij przygotowywać się wewnętrznie. Nie na dramaty, nie na chaos, ale na pokój, który przynosi prawdziwe połączenie. Miłość, która nie szarpie, ale prowadzi. I ona będzie inna niż wszystko, co do tej pory znałaś. Bo będzie głęboka, duchowa i realna. Czasem wydaje ci się, że on już zapomniał, że nic się nie dzieje. Ale to tylko pozory. W rzeczywistości twoje imię jest jak modlitwa w jego sercu. Jeszcze nie wypowiedziana, jeszcze nie nazwana, ale już obecna. I z każdym dniem staje się silniejsza. Dla świata możesz być jedną z wielu, ale dla niego jesteś tą jedyną. Choć jeszcze nie wie, jak to wyrazić. Choć jeszcze nie potrafi tego przyznać. Myśli o tobie nie jako o dodatku do życia, ale jako o jego sensie. I to właśnie dlatego się boi. Bo ty nie jesteś chwilą, jesteś zmianą. Nie musisz się zmieniać, by zasłużyć. Nie musisz udowadniać swojej wartości. On już ją widzi, nawet jeśli nie rozumie. Twoja obecność przemawia głośniej niż tysiące słów. A ty jesteś dokładnie taka, jak trzeba. Właśnie taka jesteś jego odpowiedzią. W snach zacznie pojawiać się więcej sygnałów. Obrazy, które rozbudzą w tobie nowe intuicje. Nie lekceważ ich. To nie tylko fantazje, to przesłania. Twoja podświadomość już komunikuje się z jego. I razem spłatacie coś, co niebawem stanie się rzeczywiste. On potrzebuje twojego światła bardziej, niż myśli. Ale to nie znaczy, że musisz go ratować. Masz po prostu być autentyczna, prawdziwa, obecna. Twoja energia już robi wystarczająco dużo. I kiedy nadejdzie właściwy moment, o wszystko, co zbudowałaś w ciszy, przemówi głośno. Jesteś bliżej niż myślisz. I chociaż droga wydaje się długa, to serca nie liczą kilometrów. One czują wibracje. A ty i on jesteście na tej samej częstotliwości. Wystarczy, że pozostaniesz wierna sobie, a reszta się ułoży. Zaufaj swojemu sercu bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Bo ono prowadzi cię nie przez iluzję, ale przez prawdę. I ta prawda, choć czasem boli, jest kluczem. Kluczem do niego.
Do tej relacji, do tej miłości, która czeka za rogiem. Anioły wokół ciebie nie przestają działać. Każde przypadkowe spotkanie, słowo, symbol to ich dzieło. I one już wiedzą, że twoje serce jest gotowe. Gotowe, by dawać. Gotowe, by przyjmować. Gotowe, by kochać bez lęku. On jest w procesie przebudzenia. Nawet jeśli jeszcze nie wiesz, nawet jeśli jeszcze nie słyszysz, jego dusza wzywa twoją. I ty to czujesz. I to cię prowadzi. Nie zaprzeczaj już temu. Jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Pozwól sobie czekać z wiarą. Nie w napięciu, ale w pokoju. Bo to, co ma nadejść, już ruszyło. Już jest w ruchu. A ty jesteś nie tylko jego celem, ale i drogą. Niech twoje serce się otworzy jeszcze mocniej. Bo to dopiero początek. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tutaj i pozwoliłaś, by te słowa dotknęły twojej duszy. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię chociaż odrobinę, zostaw proszę łapkę w górę, dzięki temu YouTube zrozumie, że ten przekaz jest ważny i dotrze do kolejnych serc, które również go potrzebują. Twoje działanie naprawdę ma znaczenie. A teraz potwierdź proszę, że otrzymałaś tę wiadomość, wpisując w komentarzu liczbę dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To dla nas znak, że przekaz dotarł tam, gdzie powinien. I że twoje serce było gotowe, by go usłyszeć. Zachęcam cię także, dołącz do naszej duchowej przestrzeni, zapisując się na ten kanał i klikając w dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych przekazów od twoich aniołów. Oni już przygotowują następne słowa, które będą czekać właśnie na ciebie. Na ekranie końcowym zobaczysz jeszcze jedną wiadomość. To coś bardzo delikatnego, ale mocnego. Twoi aniołowie chcą przez to powiedzieć ci coś głębokiego, o kimś młodszym, kto właśnie teraz pojawia się w twoich myślach. Nie ignoruj tego znaku. On może być początkiem czegoś większego, niż myślisz. Do zobaczenia w kolejnym świetle.